Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
W synagodze w Kafarnaum Jezus powiedział: Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. A wielu spośród jego uczniów, którzy to słyszeli, mówiło: trudna jest ta mowa, któż jej może słuchać? Jezus jednak, świadom tego, że uczniowie Jego na to szemrali, rzekł do nich: to was gorszy? A gdy ujrzycie Syna Człowieczego wstępującego tam, gdzie był przedtem, to duch daje życie, ciało na nic się nie zda. Słowa, które ja wam powiedziałem, są duchem i życiem, lecz pośród was są tacy, którzy nie wierzą. Jezus bowiem od początku wiedział, którzy nie wierzą i kto ma go wydać. Rzekł więc: oto dlaczego wam powiedziałem, nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli nie zostało mu to dane przez Ojca. Od tego czasu wiele uczniów Jego odeszło, już z nim nie chodziło. Rzekł więc Jezus do dwunastu: czyż i wy chcecie odejść? Odpowiedział mu Szymon Piotr: Panie, do kogo pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego, a my uwierzyliśmy i poznaliśmy, że Ty jesteś świętym Bożym. Oto słowo Pańskie. My, kochani, nieraz możemy usłyszeć takie hasło, że życie to sztuka wyboru. Z własnego doświadczenia przekonujemy się o prawdziwości tego zdania. Ileż razy może żałowaliśmy źle podjętych decyzji. Czasem były to decyzje, które miały kolosalne dla nas znaczenie. Istotnie człowiek stworzony na obraz i podobieństwo Boga obdarzony został jako jedyne ze stworzeń darem wolnej woli, czyli wolnością wybierania, decydowania o sobie. Bóg nie chciał uczynić nas niewolnikami, marionetkami, które posłusznie wykonują Jego polecenia, ale pozwolił, aby człowiek, któremu objawiona zostaje miłość, był zdolny na tę miłość w sposób wolny, samodzielnie odpowiedzieć. W nim, w tym kryło się także ryzyko. Ryzyko, że człowiek może tę miłość odrzucić. Człowiek może, może jest zdolny dokonać wyboru przeciw Bogu i przeciw samemu sobie. Jest to wybór tragiczny, ale Bóg, który nie chce uszczęśliwiać nikogo wbrew Jego woli, gotów jest ten wybór uszanować.
Nigdy nie zrezygnuje z człowieka, będzie podejmować kolejne próby odzyskania go, ale ostatecznie pozostawi człowiekowi prawo decyzji o swoim losie. Jeden z uczonych twierdził, że życie, że żyjemy obecnie w cywilizacji nadmiaru wyborów. To może być przerażające, jednak okazuje się, że główną umiejętnością, którą powinniśmy w życiu nabyć, jest selekcja. Mnogość ubrań na sklepowych półkach, liczba ofert wakacyjnych w biurach podróży, setki kinowych premier, czy choćby dziesiątki rodzajów chleba w piekarni. To wszystko, moi kochani, sprawia, że nasze życie staje się pasmem wyborów, których dokonywać musimy każdego dnia. Okazuje się, że możliwość wyboru nie zawsze nas uszczęśliwia, czasem wręcz sprawia, że nasze życie staje się trudniejsze. Dlatego według ekspertów, choć gdy patrzymy wstecz na nasze życie, wydaje się być jedną linią, prawda jest taka, że po drodze było w nim mnóstwo skrzyżowań i od tego, jakie decyzje wówczas podjęliśmy, zależy, w którym miejscu w życiu znajdujemy się dzisiaj. Niektórzy współcześni autorzy uważają nawet, że nie istnieje obecnie coś takiego jak nasz osobisty, świadomy wybór, bo każda decyzja jest do tego stopnia uwarunkowana różnymi czynnikami zewnętrznymi, kulturowymi, które nawet nieświadomie ograniczają naszą zdolność rozeznawania i wprost determinują naszą wolę, będącą nieustannie pod wpływem kontrolującego każdą sferę życia systemu. To prawda, że niełatwo jest uniknąć różnych czynników wpływających na nasze decyzje, ale ostatecznie, przynajmniej w najważniejszych kwestiach decydujących o celu naszego życia, niewątpliwie wyboru dokonuje każdy z nas osobiście, każdy z nas za ten wybór odpowiada. Dzisiejsze Słowo Boże mówi także o dokonywaniu wyborów. Nawet więcej, wzywa nas do dokonania wyboru. Rozstrzygnijcie dziś, komu chcecie służyć, mówi Jozue do Izraelitów. A Jezus do swoich uczniów, czy i wy chcecie odejść? Zwróćmy, moi kochani, uwagę, że w tej decyzji nie chodzi o wybór jednej spośród równorzędnych wartości. Życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo nie są przecież równoznaczne. Zestawienie ze sobą jedynego Boga i mitycznych bóstw jest niczym porównanie pełni z pustką, prawdy z kłamstwem. Pójście za Jezusem, moi kochani, to droga wiodąca ku życiu i szczęściu. Odejście to pogrążenie się w bezsensie i takie powolne obumieranie.
Jak to jest, że niektórzy ludzie wolą wybrać właśnie tę e, smutną drogę? Przecież nie czynią w ten sposób krzywdy ani Panu Bogu, ani Kościołowi, ani księżom, ani innym wierzącym, ale przede wszystkim samym sobie. Owszem, sprawiają ból, ale najwięcej tracą na tym wyborze oni sami. Nie miejsce tu na analizowanie przyczyn, które z, z pewnością są bardzo złożone. Wystarczy tylko wspomnieć o skutku. A skutek jest tragiczny, z góry przewidywalny. Tu nie ma wyboru czegoś lepszego, bo życie bez Boga, bez perspektywy zbawienia, bez wartości, bez sensu, bez celu nigdy nie zapewni nam szczęścia. Szczęścia, którego każdy z nas poszukuje. Zakończmy to nasze dzisiejsze rozważanie fragmentem słynnego przemówienia świętego Jana Pawła drugiego wygłoszonego na krakowskich Błoniach podczas pierwszej pielgrzymki do Polski w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Papież wtedy pytał, czy można odrzucić Chrystusa i wszystko, co On wniósł w dzieje człowieka. Oczywiście, że można. Człowiek jest wolny. Człowiek może powiedzieć Bogu nie. Człowiek może powiedzieć Chrystusowi nie. Ale pytanie zasadnicze, czy wolno i w imię czego wolno? Jaki argument rozumu, jaką wartość woli i serca może, można przedłożyć sobie samemu i bliźnim i rodakom i narodowi, żeby odrzucić, a żeby powiedzieć nie temu, czym wszyscy żyliśmy przez tysiąc lat, temu, co stworzyło podstawę naszej tożsamości i zawsze ją stanowiło. Kiedyś Chrystus zapytał apostołów, było to po zapowiedzi ustanowienia Eucharystii, gdy różni odsuwali się od Niego, czy i wy chcecie odejść? Pozwólcie, że następca Piotra powtórzy dzisiaj wobec was, wszystkich tu zgromadzonych, wobec całych naszych dziejów i całej współczesności, że powtórzy dziś słowa Piotra, słowa, które wówczas były jego odpowiedzią na pytanie Chrystusa. Panie, do kogóż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. Amen.